Otrzymuje Uczniowski Klub Sportowy Maratończyk Płociczno.
Pan Stanisław Kujda, prezes UKS Maratończyk. Serdecznie zapraszamy pana na scenę. Oraz oczywiście sztab trenerski, jeśli jest z nami.
Nazywam się Stanisław Kujda. Jestem prezesem Uczniowskiego Klubu Sportowego Maratończyk Płociczno. Klub powstał w 1995 roku przy Szkole Podstawowej w Płocicznie. Od początku działalności główną sekcją jest unihokej dziewcząt, jak i chłopców. Głównym sponsorem klubu jest samorząd gminy, a przede wszystkim rodzice trenujących zawodniczek. Zajęcia treningowe odbywają się w hali sportowej w Tucznie. Trenerem klubu jest Artur Kopciuch.
Początkowo odnosiliśmy sukcesy w kategoriach chłopców. Od kilku lat wiodącą sekcją jest sekcja dziewcząt. Dziewczęta przez wiele lat pracowały na sukces, który odnieśliśmy w zeszłym roku. Jest to tytuł wicemistrzyń Polski juniorek młodszych. Tytuł ten zdobyliśmy w stolicy Polski, Warszawie. Dziewczęta trenują regularnie i dzięki temu te sukcesy są możliwe. Klub od wielu lat jest zaangażowany nie tylko w unihokej na szczeblu naszym, wojewódzkim, ale także krajowym. Trójka dziewcząt znajduje się w kadrze Polski juniorek starszych i być może w przyszłym roku wystartuje w Mistrzostwach Świata w Finlandii. Ja również działam w sztabie szkoleniowym. Jestem kierownikiem drużyny kadry Polski seniorek. Myślimy, że promujemy w ten sposób nie tylko siebie, ale promujemy także naszą gminę i nasz powiat. Chcielibyśmy serdecznie podziękować za nominację do Lauru Powiatu Wałeckiego. Dziękujemy.
Poprosimy panów o zabranie głosu.
Serdecznie chciałbym pogratulować koleżankom, przede wszystkim Krysi i Gosi. Chciałbym także podziękować kapitule, że doceniła nasz trud, szczególnie właśnie trud naszych zawodniczek, które, no tak jak wspomniałem, trenują i pomimo tego, że tu jesteśmy i wiedzą, że otrzymamy jakąś nagrodę, są bardzo zawiedzione, bo dzisiaj niestety, ale odpadł trening i no jest im trochę smutno. Cieszymy się także, że dyscyplinę, którą uprawiamy, unihokej, dyscyplinę bardzo trudną, która wymaga no niesamowitego, że tak powiem, zdrowia. Mecze trwają 3 razy po 20 minut czystej gry, czyli 3 tercje, czyli często się kończą po 2 godzinach, a w weekend musimy rozegrać 3 spotkania, także tutaj no, jest nam, no, musimy dążyć do tej doskonałości. Cieszymy się także, że jesteśmy w tym gronie z naszymi tutaj koleżankami, z którymi rywalizujemy i szkoła numer 1 także odnosi sukcesy w unihokeju, często się spotykamy na rozgrywkach. Myślę, że będziemy dążyć do tego, aby w powiecie ten unihokej nasz poszedł w górę i nie tylko my odnosiliśmy sukcesy. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Dziękujemy i gratulujemy nagrodzonym i wyróżnionym. Przed Państwem wystąpi teraz Mateusz Kieliński i Justyna Duszek, reprezentujący Szkołę Tańca Astraluna pod kierownictwem pani Danuty Antosz. Zapraszamy.
You won't admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked you, and then I ask you over again. You only answer, perhaps, perhaps, perhaps. If you can't make your mind up, we'll never get started. And I don't wanna wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps. Come on, boys! Baby boy. Baby boy. Perhaps, perhaps, perhaps. If you can't make your mind up, we'll never get started. Oh, and I don't wanna wind up being parted, broken hearted.
Did I disappoint you or let you down? Should I be feeling guilty or let the judges frown? 'Cause I saw the end before we'd begun. Yes, I saw you were blinded and I knew I had won. So I took what's mine by eternal right, took your soul out into the night. It may be over, but it won't stop there. I am here for you if you'd only care. Touched my heart, touched my soul, changed my life and all my goals. And love is blind, and that I knew it. My heart was blinded by you. I've kissed your lips and held your head, shared your dreams and shared your bed. I know you well, I know your spell. I've been addicted to you. Goodbye, my lover, Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. I am a dreamer, and when I wake, you can't break my spirit. It's my dreams you take, and as you move on, remember me. Remember us and all we used to be. I've seen you cry, I've seen you smile, I've watched you sleeping for a while. I'd be the father of your child. I'd spend a lifetime with you. I know your fears and you know mine. We've had our doubts, but now we're fine. And I love you, I swear that's true. I cannot live without you. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. I'm so hollow, baby. I'm so hollow. I'm so, I'm so, I'm so hollow. I'm so hollow, baby. I'm so hollow.
Завалило снегом все дворы, подъезды, не проехать, не пройти. Без пяти двенадцать нужно собираться, только гости все в пути. А мы с девчонками справляем Новый год. И неправда, что с парнями не везет. Едут, едут, но мешает гололед, потому что снег идет, идет, идет. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Едут, едут, но мешает гололед, а снег еще идет. В телеке сказали, пробки все стояли, ни туда и ни сюда. Нам ли быть печали, мы все побежали вызволять их изо льда. А мы с девчонками справляем Новый год. И неправда, что с парнями не везет. Сказки разные случаются зимой. Нужно верить, что мы встретимся с тобой. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Нужно верить, что мы встретимся с тобой. Мы встретимся с тобой.
Кроме снегопада все идет как надо.
Przed nami kolejna kategoria.